Hej, zdecydowałem, że odpowiem na komentarze, które chrześcijanie zostawili pod moimi filmami o Adamie Szustaku. Linki do tych filmów zostawię poniżej. Zaczynajmy. Na sam początek chciałbym poruszyć kwestię, która zdaje mi się być najważniejsza. Przez komentarze pod tymi filmami przewinął się kilka razy wątek różnicy między wiarą a wiedzą. Oto kilka przykładów.
Mylisz wiedzę z wiarą. Chcesz wiedzieć, a nie wierzyć.
Albo wiara, albo wiedza.
Wiara przecież nie jest wiedzą. Człowiek wierzący nie jest zawsze do końca pewny w to, co wierzy. Właśnie o to chodzi w wierze, żeby iść za tym, czego nie znamy do końca. Gdybyśmy podążali za Bogiem samym rozumem, czyli tylko wiedzą, to stracimy Go.
Gdybyśmy rozmawiali, to poprosiłbym was o zdefiniowanie wiary i wiedzy, zwłaszcza tego pierwszego. Jako że was tu nie ma, to jestem zmuszony zrobić to sam. Wiedzę zdefiniowałbym jako prawdziwe przekonanie, które powstało w wyniku rzetelnego procesu poznawczego. Ale na potrzeby tej dyskusji mógłbym nawet zostać przy prostszej definicji, czyli wiedza to uzasadnione, prawdziwe przekonanie. Teraz wiara. Wiara jest bardzo wieloznacznym terminem, ale przynajmniej jedno znaczenie tego słowa jest cholernie istotne na potrzeby tej dyskusji. Ogromna ilość moich rozmów z chrześcijanami kończy się na tym, że powołują się na wiarę jako powód, dla którego wierzą, jako usprawiedliwienie na to, czemu uważają, że Bóg istnieje. Po prostu odpowiadają, że to kwestia wiary. I potem to już nie ma dodatkowych kroków, to już jest to. Kwestia wiary i tyle. Więc zdaję sobie sprawę z tego, że wiedza i wiara to są różne rzeczy, różne kategorie. Rzecz w tym, że jedna z nich to po prostu wymówka, jaką ludzie podają, kiedy nie mają żadnego dobrego powodu, żeby coś sądzić. Proszę zauważ, że w każdej innej dyskusji, kiedy masz dobre powody, żeby coś myśleć, to je podajesz, a nie powołujesz się na wiarę. I też nie twierdzę, że wiara powinna opierać się na niezbytych dowodach. Wiara nie opiera się na niczym i dlatego jest do niczego. Dlatego jest bezużyteczna, jeżeli ktoś chce szczerze dochodzić do prawdy. Każda osoba może uzasadnić każde przekonanie, powołując się na wiarę. Czemu sądzisz, że czarni są gorsi od białych? To kwestia wiary. Wracając, przekonania powinny opierać się o najlepsze przesłanki, jakie są nam dostępne. Opierać się o nasze najlepsze zrozumienie rzeczywistości na daną chwilę. I nie powinny wykraczać stopniem pewności poza to, co jest uzasadnione, biorąc pod uwagę nasze obecne najlepsze zrozumienie świata lub jakość dowodów, jakie popierają tą tezę. Dobre dowody, duża pewność, średnie dowody, średnia pewność, słabe dowody, mała pewność, brak dowodów, brak pewności i brak przekonania. No, wybrańczyk, ale to się nazywa wiara. Tak, wiem, że to się nazywa wiara. I niniejszym twierdzę, że każda osoba, która powołuje się na wiarę w celu uzasadnienia swoich przekonań, zachowuje się irracjonalnie.
Ledwo dobrnąłem do końca. Używasz, kolego, strasznie infantylnej retoryki. Twoi słuchacze to nie są kretyni serio. Ale okej, dziś nie rozumiem, jak można nakładać racjonalne kategorie rozumu na pojęcie Boga.
Co? Uważam, że to, co napisałeś, jest nieuczciwe, bo ty już teraz nakładasz racjonalne kategorie rozumu na Boga. Czy Bóg umarł za między innymi twoje grzechy? Zakładając, że jesteś katolikiem, to odpowiedź nie brzmi: o, nie wiemy, Bóg jest niezgłębiony. Katolicka odpowiedź brzmi tak! Więc zadaliśmy racjonalne pytanie i ma one rozumną odpowiedź, nie? Różnica między nami jest taka, że ja nie mam świętych krów w moim światopoglądzie i pytań, którym odmawiam chociaż próby racjonalnej odpowiedzi.
Chociaż sam w twoim wieku na studiach próbowałem wszystko racjonalizować, budować jakieś systemy świata, poszukiwać prawdy w książkach filozofów i ich teoriach. Wydawało mi się wtedy, że to takie ekstra, że jestem najmądrzejszy, a już na pewno mądrzejszy niż inni, którzy na przykład nie czytali Sartre'a. A teraz po latach widzę, jakie to było pyszne i nie prowadziło donikąd, a tylko siało zamęt w mojej głowie.
Urzekła mnie twoja historia. Nie wiem, na ile chcesz dopasowywać tą twoją przeszłość do mnie, ale jeżeli jesteś zainteresowany, to powiem ci, jak to u mnie wygląda. Nie szukam prawdy w książkach filozofów i ich teoriach. Szukam prawdy. Kropka. Polecam ci to samo. Nie uważam się za inteligentniejszego od innych oraz nie przeczytałem w życiu ani jednego słowa Sartre'a. I nie planuję jak na razie. Jeżeli nie prowadziło cię to donikąd, to nie mój problem. Nie wiem, co chcesz mi tutaj przekazać w ogóle. Że kiedyś byłeś kiepskim myślicielem i teraz też jesteś kiepskim myślicielem, ale z innym zestawem wierzeń w głowie?
Kolego, moim zdaniem twoje podejście to zwykła postmoderna, która nie prowadzi do niczego dobrego i próbuje burzyć nasz świat wartości, nie proponując niczego w zamian. Zachęcam tylko do jednego przemyślenia. Ilu ludzi dzięki twoim filmom stało się szczęśliwszymi? Bo jestem przekonany, że dzięki kanałowi Adama tysiące. Wybacz, ale już trochę przeżyłem i z waszych dwóch poglądów wybieram ten ojca Adama, który daje szczęście i nadzieję, a nie ten, który nie daje mi niczego.
Nie jestem postmodernistą, nie przeczytałem w życiu ani jednego dzieła postmodernisty. Tak, mówię rzeczy, które burzą wasz świat wartości. Wiecie czemu? Bo macie kiepskie wartości, albo raczej krzywe zwierciadło wiary wykręca wasze zdrowe wartości w coś nie do poznania. Z moich obserwacji typowy chrześcijanin lub chrześcijanka chce wprowadzić do świata tyle dobra, ile może. Tą chęć widzę jako taką tubkę z plasteliną Play-Doh, a potem ta ciastolina jest przepychana przez wykrzywioną i kolczastą, Wyciskarkę wiary, która z drugiej strony produkuje takie bohomazy jak potępienie środków antykoncepcyjnych, zakaz aborcji, przekonanie, iż jeżeli ktoś ubliża papieżowi, to powinien iść siedzieć, przekonanie, iż małżeństwo z osobą niewierzącą to grzech i tak dalej, i tak dalej. A wszystko to z powodu niczym nieuzasadnionych wierzeń w chrześcijańskich głowach. Co do zarzutu, że nie proponuję niczego w zamian, całkowicie temu zaprzeczam. Oferuję naukę, oferuję logikę, oferuję filozofię, oferuję utylitaryzm, oferuję weganizm, oferuję sceptycyzm, a uważam, że nie jest to wyłącznie negacja czegoś. Nie mówię, że jestem najlepszym reprezentantem tych metod, narzędzi oraz idei. Ani nawet nie mówię, że sam zawsze będę się ich trzymał. Ale obecnie są najlepszym, co mam do zaoferowania. I staram się robić to najlepiej, jak mogę. Co do dużej ilości ludzi, którzy stali się szczęśliwsi po zobaczeniu filmów Adama. Nie wątpię. Chrześcijańska fikcja pocieszała również mnie, kiedy byłem chrześcijaninem. Tylko tak się składa, że niektórzy z nas obchodzą się tym, co jest prawdą. Czy ty się obchodzisz tym, co jest prawdą? Ale poza tym, ta sama chrześcijańska historyjka sprawiała, że czułem się winny i zepsuty w innych chwilach. Nawet kiedy to, co robiłem, nie szkodziło absolutnie nikomu. Po wyjściu na zewnątrz czuję się dużo lepiej. Fakt, iż mogę podejść do faktów o rzeczywistości bez potrzeby naciągania ich, żeby wpasowały się w historyjkę, którą wcześniej zaakceptowałem, jest dla mnie cholernie wartościowy. Sceptycyzm, dar krytycznego myślenia, to coś, co niesamowicie cenię. Oraz uważam, że sceptycyzm to jest coś, co może oraz co sprawia, że ludzie są szczęśliwsi. Pozwól, że cię zapytam, kto jest szczęśliwszy? Osoba, która właśnie padła ofiarą nigeryjskiego szwindla i przelała 50 tysięcy złotych na konto oszusta? Czy może osoba, która tego nie zrobiła? Kto jest szczęśliwszy? Matka, której dziecko zachorowało na odrę, ponieważ pewien naturopata oraz sławny aktor przekonali ją, że szczepienia powodują autyzm? Czy może matka, która opiera swoje decyzje o dowody naukowe? Sceptycyzm to narzędzie intelektualnej samoobrony. Metoda, która jest jak sitko, które pozwala ci przesiać przez cały ten ogrom niebezpiecznej gównoprawdy i dojść do tego, co jest najbardziej uzasadnionym przekonaniem na daną chwilę. Fakt, iż natknąłem się na coś takiego <laughs> sprawia, że czuję się dobrze i chcę się tym podzielić.
Jak wiadomo, nie da się dowieść, że Boga nie ma, ani że jest. Więc nie rozumiem, że oczekujesz takich dowodów od kogokolwiek. Albo jesteś naiwny, ale wydajesz się inteligentnym człowiekiem, więc chyba nie. Albo grasz nieczystą retoryką.
To, co ja tutaj przeczytałem, to jest po prostu...
Po pierwsze, odrzucam pomysł, jakoby nie dało się wykazać nieistnienia konkretnych bogów. Nie jest to jeden dowód w sensie matematycznym. Jest to seria powodów i faktów o rzeczywistości, które wskazują w stronę nieistnienia. Ale to, co Grzesiek powiedział o wykazaniu prawdziwości teizmu, to po prostu mnie przerasta. Grzesiek twierdzi tutaj, że w sumie fakt, iż nie da się wykazać istnienia Boga, jest tak oczywisty, że osoba, która domaga się uzasadnienia twierdzenia Bóg istnieje, albo jest naiwna, albo gra nieczystą retoryką. Ja w ogóle się zastanawiam, jak można być wierzącym i powiedzieć coś takiego. Słuchaj, stary, jeżeli myślisz, że nie ma żadnego dobrego powodu, żeby myśleć, że Bóg istnieje, to powinieneś odrzucić to przekonanie. Ja nie mam wiele więcej do powiedzenia tutaj. Jeżeli coś tak bardzo podstawowego do ciebie nie dociera, to właśnie skończyliśmy rozmowę.
W ogóle zastanawiam się, co tobą kieruje, że takie filmy wypuszczasz. Skoro jesteś tak strasznie przekonany, że Boga nie ma i że ateizm jest słuszny, to co tobie przeszkadzają ludzie, którzy wierzą w Boga? Przecież to ich sprawa i każdy sobie rzepkę skrobie.
Wierzenia to jest to, co kieruje działaniami. A te działania mają wpływ na mnie i ciebie. Ja chcę lepszego życia dla mnie i ciebie. I dlatego robię to, co robię.
Z twoim argumentem, Łukaszu, że nie wybieramy wierzeń, rozumiem religijnych, nie zgadzam się. Żyjemy przynajmniej w Europie, gdzie jest wolność religijna i ludzie tracą wiary w dany system religijny na rzecz np. ateizmu, agnostycyzmu i odwrotnie. Religia ma charakter wielowymiarowy, choćby z punktu widzenia psychologii religii. Ludzie nawet w ramach jednej religii zmieniają, wybierają swoje przekonania na np. bardziej zaangażowane w rytuały z różnych powodów, np. tak zwane świadectwa, objawienia i tym podobne.
Kiedy mówiłem o tym, że nie możemy wybierać wierzeń, to nie mówiłem tylko o religijnych wierzeniach. Mówiłem o wszystkich poglądach i przekonaniach, jakie w ogóle masz. I nie ma to nic wspólnego z wolnością religii. Jasne, że mamy wolność religii. Nikt cię nie będzie prześladował za twoje religijne przekonania. Nie o to mi chodzi. Mówię, że jeżeli weźmiemy jakiekolwiek przekonanie, jakie masz, cokolwiek, na przykład imię twojej mamy, to nie jesteś w stanie zdecydować, żeby teraz nagle wierzyć, że twoja mama ma na imię Abigail, a nie tak jak naprawdę ma. Niektóre rzeczy podlegają naszej kontroli. Na przykład ja teraz odliczę do 3 i potem otworzę tą dłoń. Raz, dwa, trzy. Patrz, udało mi się. A teraz uwierzę, że jestem kobietą.
No nie zgadniesz. Ja mogę sobie jedynie wyobrazić siebie w tym krześle jako kobietę, albo mogę powiedzieć, że sądzę, że jestem kobietą, ale nie mogę naprawdę w to uwierzyć, nie mogę podjąć decyzji, żeby zmienić swoje przekonanie. To niemożliwe! Więc nie, ludzie nie wybierają swoich przekonań na bardziej zaangażowane w rytuały. Oni stają się przekonani, z dobrych lub złych powodów, że takie podejście jest lepsze, albo chcą takiego czegoś spróbować. Nigdzie tutaj nie wchodzi w grę manipulowanie swoimi własnymi wierzeniami, bo jest to niewykonalne. Więc kiedy w Biblii jest napisane coś takiego jak nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię, lub kiedy katechizm Kościoła katolickiego mówi o dobrowolnym zwątpieniu, to to jest po prostu najgłupsza rzecz, jaką ja w życiu przeczytałem. To jest po prostu horrendalna głupota.
No cóż, Szustak się pochwalił niewiedzą na temat teologii. A co do ciebie, to mam wątpliwości, czy szukałeś dobrych argumentów na temat istnienia Boga. Na przykład argument mówiący o moralności.
Tak, jestem zaznajomiony z przynajmniej kilkoma wersjami argumentu moralnego. W tych, z którymi wszedłem w kontakt, zazwyczaj problemem jest to, co teista ma na myśli przez słowo absolutne lub obiektywne. W konkretnych znaczeniach tych dwóch słów uważam, że takie fakty, normy lub prawa moralne mogą istnieć bez Boga. W innych znaczeniach tych dwóch słów uważam, że problemem jest to, że nie wykazano, iż takie fakty, normy lub prawa istnieją.
Kto ci dał prawo krytykować ojca Adama Szustaka, a do tego korzystania z jego kazań? Dupku.
Państwo polskie? I pozwól, że jeszcze raz kogoś zacytuję. Coś, co zdaje mi się być na miejscu w tych okolicznościach. No idea is above scrutiny and no people are beneath dignity. Majid Nawaz.
Już sama metodologia jest błędna. Szustak mówi do osób wierzących, którzy mają doświadczenie realne i duchowe Boga opisanego na kartach Pisma Świętego. Twoja próba rozłożenia na łopatki duchowego doświadczenia ojca Adama nie przekona wierzących, bo musiałbyś wejść w nich i coś tam zmienić. Wiara to nie tylko przekonanie czy intelektualny zachwyt. To doświadczenie żywego Boga. I ty tego doświadczenia nie zmienisz. Nie wiesz tak naprawdę, o czym mówi Szustak, dlatego że patrzysz na to z zewnątrz. Wierzący rozumieją, bo to jest ich doświadczenie.
Słuchaj, ja sam przeżyłem rzeczy, które w pewnym czasie mojego życia interpretowałem jako wpływ Ducha Świętego na mnie. Posłuchaj moich filmów o doświadczeniach religijnych, jeżeli chcesz usłyszeć o tym więcej. Nie muszę zmieniać czyjegoś doświadczenia, ani sprawiać, żeby ktoś zanegował, że takie doświadczenia miał. Ja sam nie neguję, że ja takie miałem. To, co się zmieniło, to moja ich interpretacja. Zdałem sobie sprawę z tego, że doświadczenia, które przeżyłem, nie wskazują na istnienie chrześcijańskiego Boga, w którego wierzyłem, lub jakiegokolwiek Boga. Że te doświadczenia mają dużo prostsze, wręcz miliardy razy mniej metafizycznie ekstrawaganckie wyjaśnienia.
Które nie wymagają ingerencji sił nadprzyrodzonych. Więc twoje stwierdzenia, jakoby osoby wierzące miały realne doświadczenie Boga, uważam za całkowicie niepoparte. To jest dokładnie to, co ty musisz wykazać.
Drogi, czy nigdy nie spotkałeś się z tą oczywistością, że Starego Testamentu nie można odczytywać dosłownie?
Oczywistością. Powiedz to świętemu Augustynowi z Hipony, Tomaszowi z Akwinu, Szustakowi oraz wszystkim ludziom z Idź Pod Prąd. Oczywistością. Chciałbym. Dobra, to tyle. <laughs> Chcę bardzo podziękować niektórym z moich widzów za pomoc w odpowiedziach na komentarze. Czytałem wiele z nich i niektóre były naprawdę solidne. Jeżeli jesteś wierzący lub wierząca i chcesz poprawić coś, co powiedziałem, to zachęcam Cię do tego. I dzięki za oglądanie. Ja jestem Łukasz Wybrańczyk i śmiem wątpić.